Siemka, ja jestem Leon. Dziś pokażę Wam zestaw startowy z nowej kolekcji FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwudziesty rok. Oglądajcie. No dobra, no to otwieramy. E, pokazuję cenę e, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, jakby ktoś chciał sobie kupić. No i przechodzimy do otwierania. I tutaj dobra, paczka jest. Następne paczki. O. Okej. Na początku limitki. Pierwsza Robert Lewandowski. No i jest ta karta do tej y, gry online. Jeszcze tutaj powinna być jedna limitka. Jest! Y, Neymar. Okej. Jeszcze coś tam siedzi? A, no tak, bo są... Jeszcze jest limitka. <laughs> Nie umiem tego przeczytać. Okej.
Wyrzucam.
No i tu jeszcze jedna. O! Fajnie! Plansza. Ale nam nie będzie potrzebna. Na razie. Ale że się przykleiło. A, okej. Tu jest, jak są bazówki, tam Napoli, Ajax i tak dalej. Siu, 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 też nam nie będzie potrzebne. Albumix. Ładniusi. Tutaj tak fajnie zrobiony. Okładeczka. Jeszcze ta gazetka, w której są pokazane różne bazówki, power-upy i tak dalej. Okej, nie będzie nam potrzebne. Otwieramy paczuszki. Pierwsza paczuszka. Okej, lecimy. Bazóweczki. A. Y, specjalna to będzie Dawid Alaba.
Bazóweczka.
Nieważne.
Bazóweczka. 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 Karta specjalna. I jeszcze jedna karta specjalna z Napoli. Kolejna.
Nawet ładnie zrobione karty.
Paczuszka. No tak. Powiem ci, też tak uważam. No jest, Neuer, bazóweczka. Suarez. Następna bazóweczka. Następna. I to będzie z Parisu, to będzie fansik. Bazóweczka. O! Paul Pogba. Bardzo świetnie. No i jest. Yy, karta specjalna z Realu Madryt.
Vinicius.
No. No. Ter Stegenik. Jak oni wkładają do tej paczki, ja nie mogę. Jest karta specjalna. To będzie Power Up. I następna karta specjalna. Fansik. Uff, niestety już ostatnia paczuszka. Karta specjalna Jerome Boateng. Cóż to? O, jest! Jakieś logo Ajaxu. To już wszystko w tym odcinku. Do następnego. Cześć!